Hipokryzja Marcina Różalskiego. Zobaczcie, chciałbym poruszyć temat dzisiaj hipokryzji Marcina Różalskiego, a więc Różala. Marcin mówił, że to jest, delikatnie mówiąc, słabe, że jego kolega dołączył do freak fightów. I oczywiście ja się poniekąd z tym zgadzam, że promowanie patologii jest złe, mówiłem o tym bardzo często. Uważam, że to, co dasz do społeczeństwa, to też do niego na 100% wróci. Jeżeli dasz patologię, za kilka lat patologia wróci do młodzieży, co jest logiczne, prawda? Jeżeli komuś dasz kulturę i szacunek, a więc to włożysz do społeczeństwa, to kultura i szacunek do młodzieży wróci. To jest proste jak prawo przyczyny i skutku, tak to nazywamy. Ale Marcin Różalski jest ostatnią osobą, która powinna kogokolwiek moralizować. Nie zapominajmy, że ten człowiek bezczelnie reklamował sarmy i peptydy, więc środki, które są szkodliwe dla zdrowia i życia człowieka. I wtedy temu człowiekowi nie przeszkadzało, że oglądają to młodzi i młodzi mogą z tych środków skorzystać. No bo wtedy za to była kasa, za reklamę, no to Marcin Różalski jak najbardziej się na to zgadzał. Marcin Różalski też publicznie mówił, że testosteron jest jak zielona herbata, czyli lekceważył skutki uboczne sterydów, które, nie ukrywajmy, są ogromnym problemem wśród młodzieży. Wtedy nie martwił się, że ktoś po jego słowach sięgnie po te środki i na przykład sobie zrobi krzywdę, że zacznie używać testosteronu. I zobaczcie, dlatego też uważam tutaj, podsumowując to wszystko, że Marcin Różalski to jest hipokryta, który tak naprawdę nie ma moralnego prawa pouczać innych, tak bym to nazwał. On nie ma tego prawa. I nawet ja mu to prawo odbieram. Z tego powodu, że sam dawał przykład zły, a teraz, no dzisiaj, udaje świętego. A więc, że to jest złe, że jego kolega dołączył do freak fightów i demoralizuje młodzież. Ale jeszcze raz powtórzę, Marcin Różalski uznaje się za wielkiego patriotę, a chciał środkami szkodliwymi za kilka złotówek, bo dostał za reklamę pewnie kilka złotych, chciał zniszczyć zdrowie i życie młodych Polaków. Od kiedy to patriota niszczy zdrowie i życie własnego społeczeństwa? Napisz w komentarzu, co o tym sądzisz. Czy się zgadzasz z tym, co mówiłem wcześniej, że jeżeli zasiewasz patologię, to patologia wraca. No i czy się zgadzasz z tym, że Marcin Różalski nie ma moralnego prawa moralizować innych, ponieważ sam postępował dużo gorzej.